All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Wpłacając minimum 8,40 na CSGO Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z pięciu kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na CSGO Skinsie. Ja na sam start przypomnę Wam, że wchodząc w pierwszy link w opisie otrzymujecie 2,10 oraz 10% bonusu do doładowania. Przez najbliższe kilka dni przejdziemy sobie do skrzyneczek typowo Counter-Strike'owych. Jest ich 15 tutaj na stronie dodanych. Wydaje mi się, że zaczniemy sobie może od najdroższej, polecimy sobie do najtańszej. No i będziemy sobie te skrzyneczki dzień po dniu otwierać. Mamy tryb Rapid Fire, także bardzo fajnie. 10 skrzyneczek, wydaje mi się, że 100 skrzyneczek sobie weźmiemy, otworzymy. 100 skrzyneczek Weapon Case, także 33 tysiące wydamy, no to jest ogromna sumka. A za max balance ile byśmy mogli? 170, to nie, weźmiemy sobie na razie 100 skrzyneczek Weapon Case, no i lecimy sobie, no. Zobaczmy sobie, ile nam się uda zarobić. 33 tysiące wydaliśmy. I czy to będzie opłacalne? Wydaje mi się, że raczej nie. Wydaje mi się, że raczej nie. Ale poczekamy sobie. Cache Case Hardened. O, Star Trek Minimal Wear. To może być coś warte, tak szczerze. Okej, Dragon Tattoo też może być coś wart. No kurde, jest Lightning Strike Factory New. Dobra, nie wygląda to źle na razie, tak wam powiem. Zobaczymy, jak to będzie zaraz. Połowa za nami, mamy Lightning Strike'a, mamy kilka fajnych skinków. Nie no, profitu obstawiam, że nie będzie. Chociaż Dragon Tattoo znowu. Ale możemy mieć jakąś fajną sumkę, tak szczerze mi się wydaje. No poczekamy sobie do końca. Zobaczymy, jak to tutaj się potoczy. Jeszcze trzy otwarcia przed nami. Dwa otwarcia, a nie, jeszcze jedno. Ile dostajemy? 27 tysięcy! Ej, to nie jest tak źle, tak szczerze, widzowie. To kurde, otworzymy sobie jeszcze raz 100 skrzyneczek. Nie powinienem tego robić, ale otworzymy sobie jeszcze raz 100 skrzyneczek, ale teraz może po dwie.
Tak, otworzymy sobie po dwie, 50 to trochę nam zejdzie i przynajmniej będziemy mogli się bardziej skupić na skinach. Jakąś fajną kostkę bym chciał dropnąć. Jest AWP Lightning Strike, ok. Na nią w ogóle jest 0,6%, ale leci nam po raz drugi, także fajnie. Digielek Hipnoza. Aj, tam znowu Lightning Strike był, już bliziutko. Ok, Dragon Tattoo, bardzo fajnie, że nam lecą dwa. Jest AWP Lightning Strike w stanie Minimal Wear w Star Traku jeszcze. No dobra, powiem wam, że chyba nie będzie tragedii. Kałaszek, Case Hardened, to szkoda, że Field Test, a nie Minimal Wear, ale no nie obraziłbym się. Zobaczmy sobie, co tam dalej. Czy tutaj coś jeszcze nam wyleci? Dragon Tattoo. Ok, Skulls, Skulls, Dark Water. Ile mamy? Ponad połowę już mamy, także jeszcze jakiś Lightning Strike, coś ten by poleciał i było fajnie. Czy nie da nam hipnoza? Ok. Case Hardened Minimal Wear. Ale dobra, tu potrzeba więcej skinów oczywiście. No czerwona albo koska jakaś, znaczy się by się przydała. I by było kurde pięknie. Wydaje mi się, że no nie będzie dużej straty tutaj ponownie, aczkolwiek no poczekajmy do końca, bo można się jednak zaskoczyć. 36 tysięcy, to my na plus jesteśmy nawet. Dobra, to otwieramy jeszcze kolejne 100 skrzyneczek, ale no otworzymy sobie 100 skrzyneczek i łącznie otworzymy sobie 300 skrzyneczek w tym odcineczku Weapon Case. No to jest coś niesamowitego. Lightning Strike już w drugim otwarciu. Pięknie, pięknie, ale kurde, no chciałbym kostkę sobie dropnąć, żeby to jakaś, nie wiem w ogóle, jakie tutaj mogą być. Czy jak kliknę tutaj, to są jakie kostki? Są jakie kostki, dobra, ale to nie o to teraz chodzi. Nie będziemy sprawdzać, to były fajne. Były fajne to, co mi się rzuciło na pierwszy rzut oka, ale oczywiście no najpierw trzeba ją dropnąć, więc połowa za nami i zobaczmy sobie, czy uda nam się, czy nam się nie uda. Cyk. Kurde, no ciężko będzie. Połowa. Jeszcze jeden Lightning Strike by się przydał, Case Hardened by się przydał. O, jest jeden, ale to by musiał być w lepszym stanie, najlepiej w Star Traku. Ale dobra, lecimy sobie dalej. Tutaj nie ma nic. Skulsy, te skulsy cały czas lecą. Ale no nic nie zrobimy. Ile jeszcze nam zostało? 20 skrzyneczek i wygląda to średnio tym razem, tak szczerze. Średniawo, bo Lightning Strike aby w stanie Minimal Wear, bez Star Traka nic, Kałaszek 1. Teraz obawiam się, że możemy dużo stracić, a jak będzie naprawdę 27 tysięcy. Ej, to nie jest tak źle. Kurde, myślałem, że to... Ja pierdzielę, to wszystko najtańszy skinek jest w ogóle za 142 zł. To nie jest tak trudno tutaj stracić. No dobra. W tym odcinku to wszystko, co wam powiem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę miłego dzionka i do usłyszenia w kolejnym. Siemaneczko!